No dzień dobry. Ogółem właśnie chcę wam powiedzieć coś fajnego, ciekawego i śmiesznego. Właśnie jest, o właśnie widziałem, y, u Krzyśka jest Rafał Zielony. Zielony, zbuczeniec zielony. A wam chcę powiedzieć, on powiedział, nagrywa już teraz Krzysztof y, do Krzyśka mówił, tarcza rakietowa jakaś, tak? Jakaś tarcza. Jaka ta? dwadzieścia tysięcy. A niedawno mówił, że ja sto tysięcy, a teraz trzydzieści dwa tysiące. To wreszcie kto to ma płaci? A ile ty ogółem pieprzony wieprzu, zielony kutasie, to ty powinieneś dla niego. Zobacz, jakie kanały ty potwierałeś, jak zarabiasz, wozisz, zarabiasz całe te, żeby ludzie płacali na konto po sto złotych, że niby dla ciebie, na park narodowy jakiś, coś takiego masz, jakieś coś takiego. I ile, zobaczcie ogółem tam przy granicy całe te wszystko, pusz, puszcza, coś on tam prowadzi, pieniądze zbiera, sobie zbiera. Nie dziwne, że os... Już na ten temat nie będę mówił. Ty, Rafałku, nagrywaj i mu płać. Ja wyjechałem stąd, ogółem uciekłem, bo się ogółem znęcał. Ile to, co, że założyłem swoją działalność, to ogółem podatki płacę, a za to ogółem samochód mu kupiłem, Passata, mało nas nie zabił. Inne rzeczy wstawiłem mu, o, kamery są, to niech proszę, żeby moje kamery oddał te trzy. A po prostu płać ty, Orengano, dobrze z tobą jechał. Ty wykorzystujesz, ty co, przyjedziesz raz na jakiś czas, mleczko dasz, całe te, wymyślasz jakieś tematy, a, a dlaczego ja dla tej z Gdańska, dla jakiejś kobiety, o Jacek dał sto złotych, ja, to wy wyrywacie ode mnie pieniądze, zielony pastuchu. No i zastanów się, nagrywaj Krzyśka i Krzyśka sobie karm go. Ja święta, nie święta urodziny, teraz będą święta, to przyjdź mu zrób święta. Poświęć jajka, ale tylko swoje. Ale ogólnie nie dotykaj się do Krzysztofa, bo po prostu jak się przykleisz, to się nie odkleisz. Nara.